Tutaj Maj, Mija, będziemy dzisiaj robić command blocka i no, ja zrobię tego command blocka.
Tak, to ja.
Najpierw wchodzimy w tą chmurkę, która jest obok tego znaka.
Tak, teraz yy, ty mi pomagasz.
Tutaj na... No wiem. Ja mam na imię, jest też mój kanał Bandyci U D, subskrybujcie i lajkujcie.
To będę mógł mówić na ciebie bandyta, okej?
Nie, Iwo.
Okay? <laughs> Iwo, dobra.
Okej, najpierw wydajemy, dajemy takie coś.
To Iwo właśnie będzie mi pomagał.
Give, give, Jezu, give, jaki ty masz porąbaną klawiaturę.
Mam kolorową.
Give. Dobra, teraz małpa P, czekajcie, małpa P, C, O, O, M, czekaj, nie, K, M, A, N, co?
Iwo. Małpa P. No ja sama tego nie wiem, jak to się robi. No szybciej!
Co jest, czekaj,
Poczekajcie lepiej.
M, M, A, N, D, dobra, B, Jezu, nie ten przycisk podłoga.
Powiem, że już to zrobiłeś.
Jeżeli macie podłogę, to lepiej ci wciśnijcie podłogę, bo to właśnie podłoga musi być. Ehm, tylko ja jej tutaj szukam i nie mogę jej znaleźć.
Ja yy, chyba wiem, gdzie ona jest.
O, podłoga powinna być i gdzie?
Mm, poczekaj, daj. Ale już się to nagrywa?
No ta, nagrywa się.
A, okej.
Co ty myślisz?
Okay. Yy, nie wiem.
Gdzie?
O tu. To podłoga?
O, podłoga.
Okej.
Podłoga.
Znalazłam.
Command I B L O C K. I nigdy nie...
No już, dobra.
Dobra, mówi, naciskam dalej. No i macie command blocka. To wszystko na dzisiaj.
Na dzisiaj to papa.
Pa, pa.
Pa.